Hej, siemano ludzie, z tej strony Miłosz i Antek.
Hej.
Dzisiaj otworzymy dwa
Dwa niemieckie Just Kick Ity z dużą limitką
Just Kity limitką Roberta Lewandowskiego, saszetki niemieckie oczywiście.
Lewandowskiego i dwie saszetki niemieckie.
Dobra, otwieramy.
Otwieramy.
To ja będę wam pokazywał,
Tą gazetkę. Bo Łukasz jej chyba jeszcze nie otwierał ani Sebek, ale Arek i Oli też chyba nie.
ale może nie znacie Łukasza, znacie?
No właśnie. Miłosz, ty tam tu.
Dobra, ja na razie się zajmę gazetką. Kurde, spada mi.
Ty Miłosz.
Dobra, wiem. Dobra. Dobrze. O, jest pokazana ta duża limitka. Mogę pokazać.
No. Dwa kupiliśmy dla pojedynku. A, Miłosz, pojedynek, ale to
Zrobimy pojedynek Polska i Polska. Pomieszamy saszetki. Zobaczymy,
nie pomieszamy.
który wygra.
Ale nie pomieszamy.
Będziemy.
Plakaty tutaj. Sancho jest nawet. U, skład z FIFA.
Wow, skład z FIFA. O, Robert Lewandowski też jest. Tutaj, o, tutaj.
No, Robert Lewandowski, Kylian Mbappé, ale lewego nie ma, bo za dużo już jest tych dobrych piłkarzy.
O, tutaj jak sobie kupicie, to tutaj też możecie sobie labirynt rozwiązać.
No.
O, to teraz ty mów plakat.
Plakaty Portugalia, Gnabry, Marcel Sabitzer,
No tam nic.
Marcel
Połowa. To kto to jest? Antek, kto to?
Joshua Kimmich, Jadon Sancho, Miłość, plakatów. Ła!
O, na środku jest kto to?
Thomas Miller.
Na środku jest Thomas Miller.
Ale nie musimy. Już nie prezentuję. A tu nie trzeba mówić.
Ale pokażę.
A po co?
A tu już plakatów nie ma.
Ło, tu karty Niemiec.
Wow!
Na przykład bazówki, fansy, limitki, Power Trio.
Fansy. Secret Hero.
Nie ma Secret Hero. O, a tu konkurs chyba. Może... Nie, to nie konkurs. O, tu najlepsi zawodnicy.
I my powiemy, którego wyjdzie nowa saszetka, czy też
O, tu zrobione składy przez dzieci.
to
W następnym Just Kick Icie 7 maja album Tournament Edition, 6 naklejek, dwie saszetki z Kick-Off.
wyjdzie album?
No, w tym Just Kick Icie. I jeszcze dwie limitki. Matthias Ginter, ja już go mam. I Cristiano Ronaldo.
Dobrze, to daj saszetki, pomieszamy je.
Teraz otwieramy. Ale nie pomieszamy, bo Just Kick It kontra Just Kick It.
Dlaczego? Dobra, otwieramy.
Dobra. Może rabka się trafi.
Może przyjdzie jakiś...
Ja, tak, ale kodzików nie pokazujemy.
No bo nie ma i tak.
Są. Na razie nic.
Przecież nie ma.
Są.
U, jest Polak.
Ła, Hungary!
O, fioletowy konik. Zobacz, nie ma.
Ale są te fioletowe. Tu nic nie ma.
Dobra.
Był tylko Power i Second Skin.
O!
To tam takie.
Hurricane.
Piotr Piotr Zieliński.
U, Polak. Piotr Zieliński.
Wygrywasz.
To do pierwszego do drugiego Just Kick Ita.
Kudriaszow na fansie.
Jak on się nazywa?
Nie musisz wszystkich mówić. Ło, i Ciro Immobile na
Zinho. Jak źle przeczytałem,
Zinchenko.
to w komentarzu mnie upomnijcie. U, jest drugi Polak w jednej saszetce!
Power i Goal Machine.
Arkadiusz Milik.
A u mnie nic, no.
Arkadiusz Milik.
No to
No to ich przedstaw. A już drugą.
Malinowski, Karaman, Pickford, Alderweireld. Pewnie się zastanawiacie, czemu ciągle tą jedną samą kolekcję otwieracie.
Ło, znowu Polak!
Grzegorz Krychowiak, on nam brakował do całej kolekcji. Tu jest Kramarić. Nie ma.
I teraz bazóweczki przedstawi.
Seferowicz, Drimicewski, Semenow, Welkowski.
Nie kładź tutaj, to były moje karty.
No wiem.
A tam i tak zbieramy je.
Ło, Jadon Sancho nam on brakował. I jeden Anglik nam brakuje. I Dzikia chyba. Tak.
No i Antka Just Kick It przegrał. Mój wygrał. Mamy trzech Polaków.
Zieliński, Milik i Krychowiak na fansie.
Na fansie favorite. Znaczy fans.
No.
To teraz możemy pouzupełniać album. Antek, przynieś album.
Okej, taki pliczek. XXL-ki.
Najpierw XXL-ki. Ja je tu wkładam.
I tu jeszcze. Nie musisz tak, możesz tu.
Wiem.
No to wkładaj. Duże karty włożyliśmy.
No,
Kodziki. Kodziki włożyliśmy.
kodziki na koniec, ale ja je zeskanuję.
Ale u mnie.
Nie, nie.
Dwa u ciebie i dwa u mnie.
Nie.
Dwa i dwa.
A, no tak. I 269.
Nie mam. Ojej. 69.
9. Tutaj i
Mamy wszystkich Polaków na fansie.
już mamy cały stosik fansów.
Tak, fansów.
Nie z fansów, tylko fansów z Polaków.
Chyba
Tutaj o.
mamy trzy Już, Miłosz.
Teraz 143 też nam brakowało.
I nie.